Dzień dobry, dobry wieczór. Z tej strony Uba, Uba Żaneta. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Wojna Izrael-Hamas nie toczy się tylko w koszarach. Ogromna jej część odbywa się w mediach społecznościowych, a nawet tradycyjnych. W dwudziestym pierwszym wieku absolutnie nie możemy zignorować tego frontu cyfrowego i musimy zdawać sobie sprawę, jakich mechanizmów używa się, aby sterować opinią publiczną. Zanim jednak zaczniemy ten temat, możecie już teraz polajkować moje wideo, do czego zachęcam, żebyście nie zapomnieli na koniec. Zasubskrybować mój kanał, klikając w dzwoneczek. Dzięki temu będziecie dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie, który się tutaj pojawi. Możecie także wesprzeć mój kanał, na dole jest przycisk podziękuj. E, możecie tam wpłacić jednorazowo dowolną kwotę i za wszystkie kwoty bardzo, bardzo Wam dziękuję. Dla osób nowych na kanale e, bardzo mi miło, witam Was serdecznie. Ja jestem Żaneta i od ponad siedmiu lat mieszkam w Izraelu. Od siódmego października, czyli ataku Hamasu na Izrael, wszystkie media są zalane fake newsami. Tradycyjne media są używane w tej wojnie dezinformacyjnej jako takie podłoże do tego, żeby nadać tym fake newsom wiarygodność. Termin fake newsy, czyli fałszywe wiadomości, kojarzy się głównie z takimi nieprawdziwymi portalami informacyjnymi, niesprawdzonymi, niesprawdzonymi źródłami i absolutnie nie myślimy wtedy automatycznie o mediach głównego nurtu. Gdyby to był tylko jeden front tej całej cyfrowej wojny, to byłoby ok, ale niestety jest ona dużo bardziej złożona. Co to są fake newsy? Fałszywe wiadomości, które istnieją tylko wtedy, gdy ludzie w nie wierzą. Nie dlatego, że coś jest rzeczywistością lub nie jest rzeczywistością. Pytanie dotyczy wiarygodności. Najpierw potrzebujesz wiarygodności, a kiedy już ją stworzysz, możesz nią manipulować. No właśnie, więc twórcy fake newsów wykorzystują wiarygodność innych portali lub nawet dziennikarzy do tego, aby tę wiarygodność przelać na swoje wiadomości. Miksując te wszystkie rzeczy i na przykład e, biorąc wygląd poważanych gazet, portali, e, tworzy się taką aurę prawdy. I niestety możemy zaobserwować niesamowity wzrost takich działań po siódmego października. Jednym z działań e, tych twórców dezinformacji jest to, żeby zdewaluować media głównego nurtu, powołując się na to, że nie obrały one tej wersji wydarzeń, która ludziom byłaby bardziej na rękę albo w którą dużo bardziej wierzą. To wszystko jest podsycane przez zwolenników teorii spiskowych, którzy na sztandarach niosą hasło tego, że media ukrywają przed ludźmi prawdę. I w przypadku wojny Izrael-Hamas jest taka teoria spiskowa, że Izrael dobrze wiedział o tym zamachu, że ma on się odbyć i po prostu pozwolił Hamasowcom zabić swoich obywateli. Kolejna taka hulająca teoria spiskowa to jest to, że na festiwalu Nowa to izraelska armia zabiła tych ludzi. Pomimo tego, że mamy nagrania od samych Hamasowców, jak oni siebie filmowali, robiąc te wszystkie masakry, które tam się odbyły. Na samym początku wojny organ nadzorujący dezinformację, Fake Reporter, odkrył fałszywe konta izraelskich dziennikarzy. Osoby lub instytucje podszywające się pod izraelskich dziennikarzy próbowali siać dezinformację oraz utworzyć niesamowity chaos, wykorzystując właśnie wiarygodność tych dziennikarzy. Hmm, czy znamy już z niedalekiej, niedawnej historii taki sposób działania? Znamy modus operandi Rosji, czyli operacja Doppelganger właśnie wykorzystuje takie mechanizmy, biorąc media głównego nurtu i podrabiając je, używając wiarygodności tych mediów i siejąc dezinformację. Chodziło tutaj o fałszywe serwisy informacyjne, które miały podrabiać na przykład Der Spiegel albo Le Monde. Kopiowana była estetyka tych stron, projekt, rozkład, również domena była bardzo podobna. Ludzie, którzy widzieli jakiś artykuł, screenshot z jakiegoś artykułu właśnie, pochodzącego z tych poważanych portali, myśleli, że to właśnie jest prawda. W przypadku wojny Izrael-Hamas jest to rozpowszechnianie bardzo wielkiej ilości fake newsów na temat antysemityzmu, co oczywiście działa na emocje i podsyca wszelakie obawy. Nie to, żeby te obawy były bezpodstawne, bo niestety widzimy na świecie wzrost zachowań antysemickich, a takie artykuły mogą również te zachowania podsycać. Technologia też poszła do przodu i twórcy tych fake newsów są w stanie używać A I do na przykład tworzenia nowych userów, użytkowników podszywających się pod prawdziwych użytkowników portali, a także do tworzenia bardzo wielkiej ilości fałszywych treści w bardzo krótkim czasie. Francuscy urzędnicy potępili rosyjską ingerencję po tym, jak niektóre źródła informacyjne zaczęły rozpowszechniać zdjęcia graffiti z Paryża. To było graffiti Gwiazd Dawida. Okazało się, że to graffiti było zrobione przez obywateli Mołdawii powiązanych z Rosją. Po tym, jak zostali aresztowani przez francuską policję, wygadali się, że jakiś cudzoziemiec zapłacił im za to, żeby te gwiazdy Dawida narysować. To oczywiście miało podsycać coraz większy antysemityzm we Francji. No bo skoro już ktoś takie graffiti zrobił, to dlaczego my nie możemy? Izraelski portal Haaretz zrobił dochodzenie i z niego wynika, że od końca października na stronach internetowych powiązanych z przeszłością rosyjskiej akcji Doppelganger pojawiają się również fake newsy o wojnie, co nas oczywiście nie dziwi. Należą do nich na przykład fałszywa wersja Fox News w języku angielskim, namiastka Der Spiegel w języku niemieckim i fałszywa wersja La Parisien w języku francuskim. Sfałszowano także wersję popularnego izraelskiego portalu Walla News, a w celu wywarcia wpływu na Izraelczyków opublikowano w języku hebrajskim co najmniej cztery raporty zawierające dezinformację na temat wojny i reakcji na nią w U S A i w Unii Europejskiej. Podobnie jak w przypadku innych podrobionych portali, raporty na portalu Walla News odzwierciedlały wygląd i estetykę strony internetowej Walli, a do uwiarygodnienia fałszerstw wykorzystano podobnie wyglądającą domenę. Raporty miały podpisy autorstwa redakcji Walli i były niedawno datowane. Może pamiętacie tę paskudną sytuację w Dagestanie, kiedy to samolot, który leciał z Tel Awiwu, wylądował na tamtejszym lotnisku i ludzie, którzy byli w tym samolocie, doznali linczu. Mieszkańcy Dagestanu zebrali się dookoła lotniska oraz wdarli na płyty lotniska, żeby szukać ludzi, którzy są Żydami i żeby, nie wiem co z nimi zrobić, nie chcę sobie wyobrażać. Więc okej, Dagestan to jest kraj muzułmański, ale pod rosyjskimi wpływami. Więc jakiej narracji mógł użyć Dagestan i Rosja, żeby wykorzystać tę sytuację? Oczywiście puszczono w świat wiadomość, że osoby atakujące samolot izraelski to byli Ukraińcy. Jednym z takich powodów, dlaczego Rosja rozpoczęła wojnę z Ukrainą, było to, że w Ukrainie ponoć jest okrutny antysemityzm i Rosja idzie pomóc ludziom tam. Więc sytuacja, kiedy zwalają winę na Ukrainę za to, co zrobili ludzie powiązani z nimi, nie dziwi absolutnie nikogo. Ale jak to się stało, że w ogóle ludzie zebrali się przy tym lotnisku akurat w czasie, kiedy lądował samolot z Tel Awiwu?
Właśnie, tutaj mamy kolejny kanał dezinformacji albo podsycania tłumu. Telegram. I Telegram jest narzędziem, możemy używać go do dobrych rzeczy, możemy też go używać do rzeczy podłych, jak w tym przypadku na kanale Utro Degestange zaczęto nawoływać do tego, aby iść na to lotnisko. Wypłynęła też data i godzina, kiedy ten samolot ma przylecieć, a w tej grupie było ponad pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Dezinformacja, która była siana w języku hebrajskim dla Izraelczyków, skupiała się głównie na zagrożeniach dla Izraela i dla Żydów, żeby oczywiście wzbudzić panikę. Z kolei dezinformacja szerzona poza granicami Izraela, na przykład po angielsku, była taką swoistą kampanią przeciwko Izraelowi. Jako przykład fałszywe Fox News i newsy o tym, że pomoc U S A zostanie teraz przekierowana do Izraela i skończy się pomoc Stanów Zjednoczonych dla Ukrainy. W sfałszowanym niemieckim raporcie próbowano połączyć wojnę w Izraelu ze wzrostem cen energii w Europie. Narracja jest bardzo podobna do tych dezinformacji sianych, kiedy wybuchła i nadal niestety trwa wojna w Ukrainie i mówi o tym i straszy tym, że kraje, które pomagają Izraelowi czy Ukrainie, potem w konsekwencji mają problemy na przykład ekonomiczne. Jak już wspomnieliśmy, technologia idzie do przodu i tutaj po siódmego października zauważono bardzo dużą ilość kont masowo tworzonych przez sztuczną inteligencję i masowo produkujących posty na portalach społecznościowych mniej więcej w tym samym temacie, z tym samym przesłaniem, ale w różnych językach. Ponieważ teksty tweetów są generowane automatycznie, jedyną rzeczą, której operator będzie potrzebował do operacji na większą skalę, będzie większa liczba kont stworzonych przez sztuczną inteligencję właśnie. Resztę można skalować bez zwiększania kosztów i przy niewielkim oporze ze strony Twittera. Jeśli operator zdecyduje się zakłócić jakiekolwiek ważne wybory lub zwiększyć napięcie w czasie poważnego kryzysu, na pewno będzie w stanie to zrobić. Technologia to nie jest tylko tworzenie automatycznie ogromnej ilości kont i kontentu pisanego, ale też kontent graficzny, czyli między innymi zdjęcia oraz filmy. I tutaj mamy taki przykład, gdzie wzięto twarz izraelskiego żołnierza z jego filmu na TikToku, który naprawdę opublikował, i z tego stworzono nowy film, gdzie ten żołnierz namawia ukraińskich żołnierzy do tego, aby opuścili Ukrainę i dołączyli do armii izraelskiej. Oczywiście nie za darmo, w zamian za pieniądze i obywatelstwo. Film ten hulał po mediach społecznościowych, a nawet wyświetlał się jako reklama w YouTubie. Organizacja pozarządowa Forbidden Stories, która monitoruje wolność słowa dziennikarzy i tego, że na przykład mogą być zastraszani, zabijani, Utrudnia im się pracę na całym świecie. W tym roku będzie się skupiać również na walce z dezinformacją. Firma, która zajmuje się właśnie tworzeniem fake newsów, tworzeniem fejkowych użytkowników i której serwis mogą wykorzystywać kraje do tego, aby manipulować na przykład wyborami, jak to się stało we francuskojęzycznych krajach w Afryce. Tworzy nie tylko postacie fałszywych użytkowników, ale postacie fałszywych dziennikarzy śledczych na przykład. Tworzy fałszywe portale, gdzie ci dziennikarze pracują i piszą fałszywe newsy, ale czasem zatrudniają również prawdziwych dziennikarzy, którzy nawet nie zdają sobie sprawy, że piszą dla portalu z fejkowymi newsami, a dają takiemu portalowi dzięki swojej twarzy, dzięki swojemu nazwisku wiarygodność. Ta bitwa dezinformacyjna jest również wojną emocjonalną, wojną psychologiczną. I tutaj na przykład mamy takie sytuacje, które powtarzają się bardzo często, gdzie z mediów społecznościowych, z Telegrama, z TikToka wypływają różne obrazki Izraela, który robi paskudne rzeczy, ale to nie jest Izrael. Te obrazki są wzięte z innych krajów, z innych czasów, z innych miejsc, z innych sytuacji. To, co jest udostępniane jako jakiś paskudny akt przemocy armii izraelskiej na na przykład palestyńskich dzieciach, niekoniecznie musi być to żołnierz Izrael, dziecko palestyńskie. To mogło zostać nakręcone na przykład, nie wiem, pięć lat temu w jakimkolwiek innym kraju. Ale bierze się teraz y, te filmy i rozpowszechnia się, recyklinguje się je jako sytuacja, która teraz stała się w Gazie. Mamy tu też takiego pana Jacksona Hinkle, y, który posłużył się sfałszowanym screenem z Haaretz y, w celu tego, żeby zaprzeczyć tragedii i masakrze, która stała się siódmego października. I w tym twicie pan Jackson Hinkle, i zauważcie, że ma ten niebieski znaczek z weryfikacji. No teraz to może mało znaczą takie znaczki, ale cały czas oddziałują to na ludzi, którzy myślą, że takie osoby są bardziej wiarygodne. Jackson mówi, że Haaretz zraportował poniższe, że liczba zabitych to dziewięćset, że pięćdziesiąt procent zabitych to żołnierze, większość ciał ofiar mają oznaki śmierci spowodowane przez czołgi. Nie ma żadnych dowodów, że Hamas spalił jakichkolwiek Izraelczyków. Pożary wybuchły przez izraelskie działania. Nie było żadnych dzieci z odciętymi głowami. Ciała wojowników Hamasu były bezczeszczone, podczas kiedy ciała izraelskich żołnierzy były wzięte do kostnicy z dużym respektem. Hamas zastrzelił mniej niż sto ludzi, z czego większość to byli osadnicy, którzy celowali do nich z broni. No i problem z tym screenem, który tam się pojawił, jest to, że Haaretz nigdy nie prowadziło takiego śledztwa i nigdy nie opublikowało takiego artykułu. Oczywiście autor y, tweeta nie pofatygował się, żeby podlinkować y, swoje źródła, no ale screen wystarczył. No i okej, teraz na Twitterze ten jego post ma nakładkę, która wspomina, że jego zarzuty są bezpodstawne oraz link do Haaretz, który również to napisał, który zaprzecza, że kiedykolwiek podawał takie informacje do publiki. No ale niestety numery tutaj nie kłamią. Post z dezinformacją zgromadził ponad pięć milionów wyświetleń, a post Haaretz, który to wszystko sprostowywał, milion. Pomyśl o dezinformacji jak o drożdżach. Mnoży się szybciej w cieplejszym klimacie. Rozpowszechnianie dezinformacji zależy od treści emocjonalnych i sensacyjnych. Ludzie to udostępniają, bo są oburzeni, zszokowani lub źli. Ta reakcja emocjonalna jest najskuteczniejszym katalizatorem dezinformacji. Więc jeżeli dezinformacja jest jak drożdże, to media społecznościowe są drożdżów katalizatorami, są mąką na te drożdże, dlatego że zdajemy sobie sprawę, że im bardziej rozpowszechniany jest jakiś post, tym większe zasięgi dostaje. Im więcej komentarzy jest pod danym materiałem, tym dostanie również większe zasięgi, a oczywiście y, posty, które są bardzo emocjonalne i na które ludzie reagują z oburzeniem, bo to nieważne, czy to są posty pozytywne czy negatywne, one oczywiście będą miały większy zasięg, dlatego że lepiej się klikają, lepiej dla reklam, lepiej dla serwisów. Tutaj taki kolejny smaczek dezinformacyjny. Był taki materiał filmowy, który miał przedstawić zestrzelenie dwóch izraelskich helikopterów w dniu ataku Hamasu. Ale to nie jest prawdziwe. To jest filmik wycięty z gry Arma trzy. Sztuczna inteligencja potrafi też kreować obrazy, więc możemy natknąć się na zdjęcia palestyńskiego dziecka leżącego w gruzach i przytulającego kotka. Ale to zdjęcie jest wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Ono nie jest prawdziwe. I tutaj zaznaczę, nie mówię, że nie ma palestyńskich dzieci nie leżących w gruzach.
Bo są. Są ich tysiące. I to jest ogromna tragedia. Udostępnianie fake newsów, udostępnianie fałszywych zdjęć, ja nie wiem, czy to tym dzieciom pomoże. Niestety nie. Jak jeszcze fake newsy trafiają do opinii publicznej, to jest wykupywanie w serwisach poważanych materiałów sponsorowanych. I te materiały są wtedy publikowane i wyglądają tak, jakby był to artykuł właśnie z tego portalu. Zauważono też takie wyrywanie rzeczy z kontekstu, czyli na przykład wzięcie jakiegoś nagłówka artykułu, wycięcie z niego czegoś albo wyrwanie z kontekstu jakiegoś tekstu, nie pokazując reszty, co miałoby zaprzeczać w ogóle temu, co w tym tekście było napisane i było to użyte do propagandy. I nie możemy zamknąć oczu na to, że to, co dzieje się online, nie wpływa na nasze prawdziwe życie w realu. Wpływa. W Stanach Zjednoczonych czterokrotnie wzrosła ilość napaści antysemickich, a od siódmego października otrzymano siedemset siedemdziesiąt cztery skargi na temat islamofobii. Media społecznościowe nie radzą sobie za bardzo z propagandą, która jest publikowana na ich portalu i może wiecie, że czasem próbujecie zgłaszać jakiś post i on nie zostaje usunięty, bo nie jest sprzeczny z regulaminem na przykład Facebooka. Dajmy na to Twitter. Nie usuwa dziewięćdziesiąt osiem procent zgłoszonych postów. TikTok również został oskarżony o nic nie robienie i rozpowszechnianie hejtu, dezinformacji, ale mówi, że nie, nie. U nich to nie, u nich to się nie dzieje. I ta wojna Izrael-Hamas dała nam kolejną smutną lekcję do tego, że czasem zauważamy za późno, że na początku wojny od razu padają ofiarą dziennikarze, media głównego nurtu oraz informacja, prawdziwa informacja. I to jest niesamowicie ważne i niesamowicie wpływa na późniejszy rozwój konfliktu i sytuacji. Przykre jest też to, że media głównego nurtu są tak głodne takich szokujących newsów, szokujących wiadomości, że zdarza się, niestety, że nie sprawdzają ich źródła. I tak na przykład było, a to tylko jeden przykład, bo było tego więcej, z sytuacją, kiedy to szpital w Gazie został ostrzelony i media natychmiast podały, że to Izrael zbombardował ten szpital. Tylko dlatego, że Hamas wypuścił taką informację. Nie zweryfikowali tego, ale dobrze wiedzieli, że takie nagłówki będą się klikać i to zarobi. Profesjonalizm e, takich portali niestety zostawia dużo do życzenia. I znowu, Przeprosili i sprostowali, ale to, co poszło już w świat, to już poszło. Social media, tu wiadomo, tu w viral mogą iść przeróżne rzeczy, administracja tych rzeczy i sprawdzanie, czy one są zgodne z regulaminem, praktycznie nie istnieje. Social media również bardzo lubią polaryzowanie ludzi, dlatego że wtedy ci ludzie wchodzą w zażarte dyskusje na różnych portalach, a wiadomo, im więcej kliknięć, im więcej czasu spędzonego na portalu, im więcej komentarzy, tym więcej pieniędzy. I ofiarami tej dezinformacji nie są tylko właśnie te media głównego nurtu, te ogromne media, ale również nasza percepcja. Percepcja tego, co jest prawdziwe, a co nie jest prawdziwe. Co jest fake newsem, a co jest informacją sprawdzoną i coraz bardziej zaczynamy się wahać i coraz trudniej będzie to weryfikować. Mam nadzieję, że kiedyś powstanie przede wszystkim edukacja na temat tego, jak odróżniać fake newsy od prawdziwych wiadomości, a po drugie zostaną nałożone jakiekolwiek ograniczenia na social media. Na dzisiaj to tyle. Bardzo dziękuję, że byliście tutaj ze mną przez cały film. Dajcie znać w komentarzach, na jakie fake newsy dotyczące tego konfliktu Wy natrafiliście w internecie i jak zorientowaliście się, że jest to informacja nieprawdziwa. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, możecie też zostawić w komentarzu szalom. Zachęcam Was również do udostępniania tego filmu, bo w przypadku YouTube'a filmy takie jak moje mają okrutnie przy, przycięte zasięgi. I to, co właśnie może im pomóc, to udostępnianie i komentowanie. Nie zapomnijcie też temu filmowi zostawić łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, również zachęcam, kliknijcie też w dzwoneczek, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie, który się tutaj pojawi. Możecie również wesprzeć mój film, wesprzeć mój kanał i wesprzeć mnie. Na dole będzie taki przycisk podziękuj, tam możecie wpłacić jednorazowo dowolną kwotę, jaka Wam pasuje i za wszystkie podziękowania ja też Wam dziękuję. Póki co żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!